Siemanko, to jest paruwa pl, w moim kolejnym live'iku, to znaczy odcinku, byli... No dzisiaj będziemy sobie grać tutaj z Sajołem.
Siemano.
To znaczy, dzisiaj będzie taki fajny challenge, bo już dawno nie było challenge'y. To jest challenge, jak jesteś kozakiem. Jak nie wiecie, co to jest challenge, gracie sobie jedną rundę i potem, może nie wiem, jak może tak Sajo powie, jak takim...
To jest tak jak tak challenge.
No tak, jak takim kozakiem jesteś, to...
Mogę ci dać teraz, jak Artur teraz gra, to mogę mu powiedzieć, jak jesteś kozakiem i zna teamet. To musisz to zrobić.
No tak, no to muszę to zrobić, albo jak takim kozakiem jesteś, to broń, to jest to samo jak z kredą, tylko jest, Sajo będzie też grał. Nie zapomnijcie mnie wesprzeć.
Pierwsza runda, robimy teraz pierwszą rundę ty albo ja, albo papier kamień.
Jak chcesz.
To papier kamień.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Nie, wygrałeś, dobra.
Ty musisz.
Gram pierwszą rundę.
Okej.
Dobra, muszę grać solo, duo, skład.
<laughs> Jak jesteś kozakiem.
Nie, proszę nie.
Solo versus skład.
Kurwa, wiedziałem to i ty to wywierzysz.
No jak jesteś kozakiem.
Dobra, dobra. Wszystko zostawić tak, jak jest?
No może.
Dobra. To skiny mogę sobie zostawić.
Jak jesteś kozakiem, wyląduj na ten blok.
Okej.
Na podium. Okej. To tyle, jak będzie lądować, to potem dam mu zadanie.
Poczekajcie, zaraz wrócę. Dobra ludziska, jak nie jest, to tam nie ma, to dobijecie te 40 subów i no i oglądacie sobie miło. Jak podoba się wam tutaj ten filmik, zostawcie lajka, subika z dzwoneczkiem, no i no teraz nie będą takie emotki, tylko na końcu, wiecie, będzie intro i będzie like i subscriber. Dobra, to papa. Pa. A jestem już.
Na podium, na podium. Zobaczymy sobie podium.
O kurde, jest! Nice, GG.
Teraz będzie Welly Woods.
Gdzie?
Płacząca puszcza podium.
Teraz pod nią.
No podium, no.
Ja walę, czemu tą smugę zabrałeś? Ja jak to nie nienawidzę tą smugę. No tak denerwuje, nic nie widać.
Jak jesteś kozakiem, możesz pierwszą broń, którą widzisz, to będzie twoja szara broń. Ale potem możesz zabrać takie broni, które chcesz. Teraz jak wylądujesz, zobaczysz niebieską broń, nie możesz ją zabrać, ale jak zobaczysz szarą broń, to możesz ją zabrać, a jak zobaczysz zaraz niebieską broń, to możesz ją zabrać.
Okej, ale zobaczmy co tu będzie jakaś broń.
Na pewno będzie. To.
Czekaj, mogę tam polecieć potem na podniu?
No.
Dobra.
Nie os.
Szara! Nie! Ale bandaże są szare.
No ale to musi być broń.
Błagam! Jest!
No nareszcie.
Mam szarą broń.
No teraz możesz sobie zabrać takie broń, które chcesz.
Mam dużo do leczenia.
Wiesz, to była taka... To możesz też tą broń wyrzucić, jak chcesz, ale...
Jaką?
No tą szarą MP.
Nie, nie. Mogę.
Bo to tylko było takie zadanie.
Taka zabawa.
No to... Takie zadanie to było takie.
Ale nie, potrzebuję.
Znajdź tylko szarą broń.
O, dobra, strefa jest, wszystko na spokojnie.
Podium dla siebie.
Polutujemy jeszcze trochę pod nią. No.
Małpka. Też będzie też kolejna skałka. Dobra.
Ja chyba wywalę z zera. O, ile drewna! Będę miał tak dużo drewna.
Jak jesteś kozakiem, masz 15, 30 sekund, żeby znaleźć jakąś skrzynkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, albo jakąś broń.
Co? Chyba to żadne nie ma! To nie ma żadnej skrzynki.
21, okej, znalazłem. Tu nie ma, okej, tu nie ma też.
Kurde, można się tutaj wodzie schować? Nie da się, to nieprawdziwa.
Ale jesteś tam.
Wywal z cera i tak nie będę grał.
Okej. Która naprawdę nie ma żadnej skrzynki. <laughs>
I kołach. No.
Jak jesteś kozakiem, zabierz te bugi bomby.
<gasps> O, Zwenia!
Nie, to. O. Możesz zabrać, nie możesz zabrać tej poty, jak jesteś kozakiem. Możesz wszystko inne zabrać, ale nie potę.
Kurde. Mogę mieć coś puścić. Ale mam taktykala.
To dobrze.
Tylko z pompy mam.
Masz już dobry lód.
Lepiej. Słaby mam! To pompa! I ten takiego nie.
Ja tylko chciałam powiedzieć o tym dobrym lucie MP. Dobra.
Dobra, MP mam, fajne jest. To lepiej 90. Tutaj są... O, tu widzę shotgun nareszcie normalny. Je, mam normalny shotgun.
Jak jesteś kozakiem, wyrzuć połowę twojego holc. Połowę. Bardzo dobrze.
Ale pa.
Nie. To jest takie light Aufgaben, oprócz tej poty. <laughs> Okej, pokaż strefę. Jak jesteś kozakiem... Mogę na chwilkę? Jak jestem kozakiem, pójdź do burger.
Okej.
Możesz jeszcze troszkę polutować, ale
Ale muszę tam iść.
musisz iść tam.
Bo ile mam drewna?
Czekaj, bo w podłodze to lawa. Może teraz... A usunęli teraz Epic Games, że można tylko 500 holc zabrać?
Czekaj, mogę zobaczyć?
No. To ciekawe, bo w podłogę to lawa.
To! What? What?
To można 99,99.
To mogę pozbierać sobie, tak?
No. Ale pamiętaj o tym durburgerku.
Tak. Jest strefa.
Nie jest strefa.
Kurde, sorry za lagi.
Ale jesteś ale pamiętaj, jeszcze jesteś solo versus składu.
Nie zabrałam żaden skin do broni. O to zapomniałem. Ja myślałem, że normalnie sobie gramy family friendly, a teraz tutaj nie gramy. No widzicie, jakie family friendly?
Za mało ci daje za obra.
Lutuję ten dom. To łatwe teraz. Tylko z potą. To było najtrudniejsze z tą potą.
<laughs> Takie hello friend.
Ripota.
Okej, jak pójdę do tego burgerka, to mam, jak tam nie będzie lifta, to użyj lifta i potem pójdź do strefy.
Mam strefę!
No wiem, ale jak będzie gdzieś indziej strefa.
Dobra. Czekaj, mogę jeszcze sprawdzić?
Ej, ja ci dam taki typ.
No.
Za tym jest Google. Tam jest Google gdzieś.
Tak, wiem. Zaraz pójdę tylko sobie sprawdzić, czy tu jest skrzynka. Dobra, materiały.
To szczurcowa.
Nikt tu nie lutował. Ale to będzie teraz trudne. Nagram tutaj solo versus skład.
Ale jeszcze żadnych osób.
No nie chcę powiedzieć, że znałem. Wyobraź sobie, że teraz będzie teraz solo. No i gdzie ten kugel?
No.
Oj, widzę fajną pompę. Niebieską.
Ten Google był tam, gdzie otwarłeś pierwszą skrzynkę.
A, tu, dobra. O, dobra. Błagam mnie. Dobre mam broń, ale wielka pota. Nie, kurde, małe poty mam. Kurde. Jeszcze jedna. Błagam! Wielka pota. Jak dostanę tutaj wielką potę, kocham Epic Games. Yes! Let's go.
No sześć.
No i gdzie to jest kugel?
Tam.
No tu. I mam strefę.
No.
To co teraz? Muszę iść do tego rifta?
Nie musisz. Tylko ja bym nie miał.
O kurde.
Myślałam, że on zbagowany jest.
<laughs> Bagowanie.
A, to nie ma
Łap to!
Hello? Jak małpka.
Dobra. Kurde, to zaleje za bardzo.
Ludzie, piszcie w komentarzu, żeby Epic Games w następnym sezonie dali taki skin paruwa skin.
O. No tak.
To by było fajne.
Z moim opisem. To znaczy, no wiecie.
Paruwa.
Co?
Paruwa jest.
No taki o. Czy da się go tak upgrade'ować? Taki normalny paruwa?
Idę.
Dobra, gdzie to polecieć? Powiedz, przyjemne?
Jak jesteś kozakiem, idź na te dwa domki od zalew. Jest te dwa domki.
Zale? A!
No zalew. No właśnie, te domki.
Tu idę strzelaninkę. Mogę...
Okej, myślałam, że to jest taka linka. Aha, myślałam, że to jest samolot.
Ja też! Dobra, i co teraz? Jestem w domku.
Możesz lutować, jak jakiś lut będzie. XD, chyba tu nikt nie lutował. Masz szczęście.
Chrebdos nie zapraszam. Odrobię odcinek, goddammit.
Powiedział o tym.
Widziałem, muszę robić teraz odcinek.
Ale ktoś tu lutował, to masz pecha.
Aha, lutowa. Ale dobra, materiały mogę sobie tak pozbierać, tak?
Mhm.
A wszystkie? Teraz mi jest ważne, nie dałeś mi żadną łaskawę. Wszystkie są łatwe. Daj mi jakąś trudną.
Okej, bo ja myślałam, że to początek, to początek. Okej. Jak jesteś kozakiem, musisz 3 mini poty ten wyrzucić.
Nara.
Nara.
Będę was kochał.
Ale to tak
Mogę coś... Jest! Dodałem 3 punkty! Yeah! No to było warto.
No to było.
To jeszcze nie gramy podłogą do lawy.
<laughs> Jakbyś gdzieś by potem były lotnie, ale nie zabrało się.
Typa?
<laughs>
Nubi.
Jak jesteś kozakiem, zabij go pułapką.
Co? Nie dam rady, stary.
To było zadanie. To było zadanie. Teraz.
Te durnie rzucili sobie czepiakami. Zajdę wywalą te czepiaki.
Były wywalone, ale teraz tak, no.
Dobra, teraz ty.
Co na przykład znowu?
Jedź tam trochę tam szybko, bo ten odcinek będzie chyba długi. Taki wiesz, tak?
Takie 3 rundy kasy.
Nie. Dzisiaj będzie jeszcze live'ik. Może.
Okej.
Dobra, idź do lobby.
Okay.
Lobby. Ten kwadrat. Podłoga to lawa dalej.
Z czy nie?
Bez.
Okej.
Jak jesteś kozakiem.
Mam jakiś skin.
Nie, zostaw go.
A mogę to zmienić?
No zmień. To co ci nie zmieni? Jak jesteś takim kozakiem, zmień to.
Ale co to jest? Tego nigdy nie widziałem.
To jest ten To!
To? Nie to. To jest lepsze. Kurde, masz takie głośno. <laughs> Okej. Jeszcze Artur dzisiaj dostanie Pirate Carda. Może.
Mhm. Potem będziemy takim drużyną. Albo...
My? Gdzie mam lądować? Kurde.
Wiesz co? Wyląduj sobie na sklepową.
Dziękuję. <laughs>
Będzie fajnie.
Już wymyślałam wykrzywione.
Nie, nie.
Solo versus quad.
No to może się dosyć, że tutaj na wykrzywionych, ale sklepowa też dobra. I musi zrobić 2 kile.
Muszę.
Kozakiem, no musisz.
A jak nie zrobię?
No to dostaniesz nawala.
<laughs> Karę. Karę dostanę.
Nie, to...
Jak ktoś nie zrobi jedną Aufgabe, znaczy wyzwanie, to dostanie karę.
Dobra, jeden kill, dasz radę, stary.
Okej.
Jeden kill tylko.
Pomyśl sobie, że kogoś powalę, a potem ktoś go znowu.
To może się liczyć, jak go powalisz.
Okej, to jak będzie to liczyć?
Pompa tu leży, a ty ją zostawiłeś.
Widzę, ja jestem głupi. Nie! Dawaj, chodź.
Pompa?
No.
Jak to jest? Dawaj!
Kurde. Musisz mi dać karę.
Kurde, ile masz kakao? Ja myślałem, że. No stary, kara jest taka. No tak.
Ja mam kakao. Napiję się szybko kakao. <laughs>
Nie. Trochę dostajesz te i musisz trochę, tak? I to musisz się potem napić.
Co to jest?
To jest herbata. Napijesz się herbatą z tym, dobra?
Okej. Troszkę, ale... Albo?
Kurwa.
Dobra, i to musi 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak to smakuje?
Smakuje jak kakao.
Jaka? Co?
No serio.
Dobra, ludziska, jak się wam tutaj filmik podobał, zostawcie lajka, subika dzwoneczkiem, bo niedługo dobijemy te 40 subów. To znaczy jeden sub jeszcze, tak? Dobra, to.